Hej, w opisie znajduje się konkurs na nowego iPhone'a 8. Jeśli chcesz go wygrać, wystarczy, że zafollowujesz mnie oraz pozostałych youtuberów na Instagramie i to może ty już za parę dni wygrasz nowiutkiego iPhone'a. Powodzenia! Hej, hej, z tej strony Plepsu, to kolejny odcinek na moim kanale i kolejny odcinek z Jailbreaka. Witam was dzisiaj w nowym sezonie Jailbreaka. Jak widzicie, jest sezon trzeci, no i ja nie wchodziłem w niego jeszcze przed rozpoczęciem odcinka, więc dzisiaj teraz z wami zaczynamy sezon trzeci. I jak widzicie, tutaj mamy całą listę, co będziemy mogli zdobyć za oczywiście kolejne levele. Są dwa nowe auta, jest R8 oraz jakiś Raptor. Więc to są tak z takich ciekawszych rzeczy, poza tym jakieś kołpaki, jakieś tutaj, nie wiem, pieniążki, no i takie rzeczy, ale to są najważniejsze rzeczy, czyli te dwa nowe auta. I ja oczywiście wchodzę, minus 2,5 tysiąca, żeby rozpocząć sezon. Nie wiem, czy od razu sobie nie zboostować, ale to bym musiał chyba wbić pierwszy, znaczy przy kolejnym levelu będę miał opcję boostowania się do kolejnych leveli. Ja to na pewno wykorzystam, tym bardziej, że mam 2,8 miliona. Jeśli ktoś chciałby jeszcze się dorzucić jakąś skrzyneczką, to zachęcam. Dziękuję za każdą skrzynkę. Ja już wszystkie te takie najdroższe, te za 30 tysięcy otworzyłem, jak widzicie, zostały mi tylko dwie, dlatego jeśli ktoś by chciał się dorzucić skrzyneczką, byłbym mega, mega wdzięczny. Ale tak, są niby te dwa nowe auta, fajnie, fajnie, ale najważniejsza rzecz, która mnie przynajmniej interesowała, to jest jetpack. Tak, jest jetpack w końcu dodany do tutaj gry, w końcu dodali jetpack, a jeszcze chciałem wam, zanim polecimy po jetpack, chciałem wam coś pokazać, mianowicie tu jest R8. Kosztuje 200 tysięcy, liczyłem, ale i tak myślałem, że takie R8 będzie więcej kosztować. No i ten Raptor kosztuje 150 tysięcy, ten Raptor mi się mega podoba. Ja w ogóle go mogę kupić, żeby mieć już go teraz? Spawn. A, nie mam levela, czyli jednak ten level mi się przyda, a ten Raptor jest serio bardzo ładny, dlatego coś czuję, że będę chciał szybko mieć ten level. I nie wiem, czy nawet dzisiaj jakoś nie spróbuję wbić przynajmniej tego 15 levela, no oczywiście kupując, tak. Możemy zdobyć nasz jetpack, czyli najważniejszą rzecz, którą jest przynajmniej dla mnie w tej aktualizacji, jest tutaj na lotnisku, tak, czyli lotnisko jakoś tam już się przydaje. Dodali w tym miejscu jetpack. No niestety, żeby wejść tutaj, to musicie przeskoczyć jakoś przez mur, albo po prostu przylecieć helikopterem. No i to najważniejsze, że tutaj ma wstęp tylko policja, czyli potrzebujecie, żeby tutaj wejść, potrzebujecie karty, no i wtedy możecie sobie tutaj bezpiecznie wejść. Oj, no bezpiecznie wejść, dlatego bezpiecznie wejść, w idealnym momencie to po prostu powiedziałem, że bezpiecznie wejść. Jakby ktoś pytał, dlaczego mam takiego skina, ponieważ jest lato i mi strasznie się spodobała ta koszula, dlatego zmieniłem sobie po prostu tylko koszulę na taką letnią. No i dużo osób myślało, że jetpack będzie kosztował pół miliona, a jetpack kosztuje 50 tysięcy tylko, dlatego jest mega tani moim zdaniem. No i mogli dać troszeczkę wyższą cenę, żeby to jednak był jakiś tam produkt ekskluzywny.
No i widzicie, mamy go na plecach tutaj, nawet ładnie się prezentuje, podoba mi się. Tym bardziej teraz mamy taki ładny widok, no widzicie, mamy jetpack. No i z tego co wiem, to podwójnym właśnie jumpem aktywujemy go tutaj, proszę bardzo. No i on ma swój tutaj licznik jakby paliwa. No i nie mam pojęcia, jak to działa, jak on się skończy, dlatego ja chcę go też przetestować i oczywiście za chwilę go się skończy. Cyk. No nie wiem, czy nawet czy nie dokupuje się tutaj paliwa jako za Robuxy, ale to się oczywiście zobaczymy. A, jest nowy też kod na darmowe chyba 5000 kasy. Ja wam oczywiście go pokażę, albo po prostu wam go powiem. Facebook, Facebook, 1000 i wtedy dostajemy 5000 kasy. No i proszę bardzo, skończył mi się już jetpack, czyli jetpack nie ma jakoś tam długo wytrzymałości. No i tutaj mamy, żeby kupić, o! Okej, czyli tutaj mamy 23 Robuxy, fly faster, fly dłużej, okej, czyli tutaj za 25, ej, pisało 23, a tutaj mamy za darmo. I co? I teraz znowu mamy ten darmowy i zobaczymy ile, czy ja będę mógł cały czas go odnawiać, czy to jest jakby taki, nie wiem, raz tylko. No nie wiem, no długo wytrzymuje jednak ten jetpack tutaj. Nie jest zły, o, dobra, ja już zlecę troszeczkę w dół, bo zaraz spadniemy. O, on też powoli spada, to jest spoko, czyli nie spadamy jak kamień, tylko jak normalnie tutaj. No i co, znowu mamy odnów i tutaj mamy ten... Aha, czyli cały czas możemy sobie dobierać to, ej, spoko. Czyli to nie jest jakieś coś, że cały czas trzeba byłoby tutaj wydawać robuxy, tylko jednak możemy sobie tutaj normalnie za darmo latać i jetpack, serio, tani, 50 tysięcy, no wydaje mi się, że mogli tutaj jednak dołożyć ceny, bo dużo osób będzie z tego jetpacka jednak korzystało. Jedynie jest to, że nie możemy go spawnić na plecach, tak jak samochodów czy coś takiego, że nie możemy go od razu zespawnić i mieć go po prostu na starcie. Chciałbym wbić przynajmniej jeden level, czyli musiałbym coś okraść. I teraz zastanawiam się co, czyli polecimy może po prostu do więzienia, ja się zresetuję, no i będziemy szukać czegoś, żeby móc okraść, to jest dobry plan. Okej, ja zmieniłem serwer, jestem już takim na serwerze, gdzie są zwykli gracze, no po prostu, żeby było łatwiej coś tutaj okraść, tak? Bo jednak ludzie, z ludźmi to można cokolwiek, na przykład muzeum okraść czy coś takiego, no a jak jestem sam, no to niestety takich rzeczy nie dam rady okraść, no niestety straciliśmy aktualnie jetpack, no bo wtedy byłem policjantem i go miałem, teraz musiałbym znowu tam lecieć, żeby go z powrotem zabrać, no niestety. Dobra, ale nie ma go tutaj, prawda? Tak teraz wolę sprawdzić, czy czasem go tutaj może nie mam. No nie wiem, nie ma tutaj niestety jetpacka, żeby go sobie zabrać. No szkoda. A, jeszcze zostało to zmienione. Patrzcie na tutaj płomień, który tutaj leci. Jest inny, czyli płomień jeszcze pozmieniali. Wydaje mi się, że jest lepszy teraz. No jest troszeczkę ładniejszy. No ale czy to była jakaś taka super zmiana, no to nie wiem, nie będę wnikał w to.
Może polecimy sobie najpierw do elektrowni, bo elektrownię można robić cały czas i dosłownie co chwilę i to jest dosyć łatwe. No gościu, serio, uważaj, jak jeździsz, jedzie środkiem drogi i przeszkadza każdemu. Świetny gracz po prostu. Chyba że będzie ewentualnie jeszcze otwarty jubiler, to do jubilera też możemy iść. Po prostu chcę wbić pierwszy poziom, tak? Pierwszy poziom nam da to, że będę mógł się sam boostować. Bo tutaj nie mogę tego kliknąć, żeby... O, jest to! Okej, czyli nie potrzebuję nawet. Dobra, lecimy w takim razie. Cyk. Halo, czemu mi to nie dało? O, cyk. Nie wiem, do ilu się zboostować, ile to już 8000, a to spoko jeszcze. Dobra, mamy 15 level. No i teraz powinienem móc kupić te R8, bo wydaje mi się, że było właśnie od 200 tysięcy. A no ja bym chciał je kupić, tylko nie mam pojęcia, gdzie one jest, szczerze. Dobra, zboostujmy się jeszcze do troszeczkę tych leveli. Do 20, tak? Wydaje mi się, że to jest ok. Dobra, cyk. No i tutaj jako policjant też by się przydało troszeczkę poboostować. Nie chcę już. Halo, proszę mi to wyłączyć. Ja już nie chcę się boostować. Jak to mam wyłączyć? Confirm, ok. Jak kliknę tutaj. O, super, że mi się to zawiesiło teraz. Ciekawe, co mam z tym zrobić, jeśli nie umiem się tego pozbyć. Co mam cały czas z tym latać? No, świetna zabawa po prostu. No i musiałbym tego RO, właśnie, R8 poszukać. Bo tak myślę, gdzie by mogli go zostawić? Gdzie by go mogli tutaj nam zespałnić? I szczerze nie mam pojęcia. A nie chcę sprawdzać też na internecie, jakby wszystkiego sprawdzać, bo to jest też słabe. Czy mogę... Serio, tylko mogę tutaj kryminalistów aktualnie boostować. Myślałem, że też jako policjant, znaczy jako kryminalista mogę sobie policjanta boostować, a tu no niestety nie. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Czy jest tu jakieś nowe auto stoi może? Może, czy coś tutaj jest? Nie, tutaj tylko jest ścigacz. No właśnie, tu jest ten... Patrzcie, Facebook 1000 i powinno nam to dać 5000, nie wiem, czy dało, bo nie patrzyłem na swój budżet. No ale wiem, że jest Facebook 1000, jak dobrze pamiętam. Dobra, ej, hero, poszukiwania R8, on musi tutaj gdzieś być i wiem, że był od levela 15, albo od 15, albo od 20. Level mam. Dobra, ja to szybko sprawdzę w internecie i się dowiem, gdzie to w takim razie jest. Okej, już wszystko wiem, czyli to nie było od levela 15 czy tam 20, czyli od levela 30, czyli jeszcze musimy się zboostować. No i w sumie to zrobię, tak? Jeśli mam już tyle kasy, to przynajmniej na coś ją wydam. No i proszę bardzo, mamy już level 30, wydałem ponad milion na to, spoko. Czyli już mi milion uciekł tutaj z kapsy, no ale przynajmniej mamy level 30 jako kryminalista i musimy jeszcze zrobić level 30 jako Jako policjant, zaraz to zrobimy. Pyk. Ej, kurde, chyba jeszcze nawet ani razu nie miałem tak wysokiego levela, dlatego teraz nie mam kasy, jestem biedny w jailbreaku, dlatego jeśli ktoś ma jakieś zbędne skrzyneczki, chętnie przyjmę. Dobra, wchodzimy w takim razie do podziemnej bazy. No i proszę bardzo, tu jest nasze R8. Stoi nasze R8. Ładne jest, przyznam, ładne jest, dlatego kupmy je za 200 tysięcy, dlatego nie jest jakieś super drogie. Od razu je jakoś tam pomalujmy, może nie ten kolor, ale dobra, zostawmy je. I zobaczmy, czy jest w ogóle szybkie, czy się opłacało je tutaj, bo to jest jednak level 30, więc troszeczkę musiałem na to poczekać. Wyjedźmy tutaj z wody. Ja chcę jeszcze te drugie przetestować. Tak, ja jeszcze będę te drugie testował. One tam też kosztuje 150 tysięcy, coś czuję, że nie wiem, braknie mi pieniędzy. Mam nadzieję, że nie. Dobra, zobaczmy. R8 prezentuje się ładnie, ładnie na pewno wygląda. Ale czy jest jakieś szybkie super? No nie sądzę, ale po prostu mamy te auto, więc spoko. Ale bardziej interesuje mnie ten drugie auto, czyli te policyjne, dlatego dajcie mi dosłownie chwilę, ja sobie w sumie wbiję to na szybko tutaj i tam dojadę na jakimś, nie wiem, przyspieszeniu czy coś. Okej, level 30 już wbity, miałem trochę problemów, bo wyskakiwało mi, że jak chcę kupić pierwszy poziom znaczy pierwszy poziom policjanta, to mam zapłacić 100 tysięcy i miałem takie, co? Dlaczego? I raz mi tak zeżarło, ale już mam 30 level, zostało mi pół miliona kasy, więc z 2,5 milionów zostało pół miliona, ale przynajmniej mamy wysokie levele. No i proszę bardzo, tu jest to nowe autko, które mi się mega, mega po prostu podoba. No i one idealnie pasuje jako takie policyjne, takie amerykańskie policyjne, bo oni mają właśnie takie wielkie auta policyjne zawsze w tych filmach i dlatego to auto mi się tak świetnie tutaj prezentuje. Jest po prostu idealne. No nie wiem, moim zdaniem to jest lepsze niż te R8, może jest wolniejsze, ale naprawdę ładnie się prezentuje tutaj. No i na pewno będę się nim tutaj spróbował poruszać, będę sobie nim jeździł po mieście, bo jest naprawdę mega, mega tutaj ładne. Wy możecie też ocenić w komentarzach. Podobno coś tutaj zostało jeszcze odblokowane. Play. Jak to działa? O! Patrzcie, można teraz głosować, czy gramy w Battle Royale. Ale dziwne. Teraz można głosować serwerowo, że czy gramy Battle Royale. Ale dobra, chyba wam przedstawiłem wszystko w tej aktualizacji. Pokazałem dwa nowe auta, jetpack, czyli kupiłem wszystko, co jest tutaj możliwe. Nawet wbiłem 30 levele, jeśli chodzi o tutaj postacie, więc dzięki wielkie za oglądanie, jeśli wam się film spodobał. Zostawcie oczywiście łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. No jeśli macie jakieś skrzynki niepotrzebnie w jailbreaku, to ja chętnie przyjmę, bo aktualnie jestem spłukany, ale przynajmniej udało mi się wszystko wam pokazać. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, no i cześć!